Witam, z tej strony Quam, a to jest poradnik do dungeonu Ascalonian Catacombs. Dzisiaj zajmiemy się ścieżką pierwszą, czyli planem Hodginsa. Zacznijmy zatem od przygotowań. Dobrze jest na ten dungeon przygotować sobie broń mainhandową lub offhandową z Superior Sigil of Night. Natomiast potionki możemy użyć dowolnej, gdyż na ten dungeon nie ma jakiejś konkretnej potionki dającej nam kolejne plus 10% obrażeń, zatem możemy sobie użyć czegoś innego. W pokoju za bramą będą trzy pułapki. Najlepiej ominąć je skacząc po sarkofagach, gdyż pułapek nie da się w żaden sposób zdodżować ani zblokować, jest to pewny damage. Natomiast przeciwnik, z którym przyjdzie nam walczyć, jest bardzo prostym przeciwnikiem, wystarczy przerywać jego atak, w którym summonuje hatchlingi, gdyż zbytnia ilość tych hatchlingów, chyba maksymalnie 115 sztuk, może po prostu naszą grupę zaspamować bleedami. Jak było jednak widać, przeciwnik zginął bardzo szybko, nie było z nim większych problemów. Natomiast jeżeli posiadamy w swoim arsenale jakiś stun, daze, knockback, można tego śmiało użyć w momencie, jak ten przeciwnik zaczyna świecić, by przerwać ten atak summonowania małych hatchlingów. Tutaj, by ominąć sobie event z Barrowem, jak widać na mapie cztery osoby biegną do miejsca, w którym będziemy walczyć z pajęczycą. Natomiast jedna osoba zostaje w miejscu, do którego mają dotrzeć NPC, trzech NPC-ów, o których będziemy wybierać ścieżkę. Natomiast cała reszta drużyny, tak jak widać, ładnie ustawia się za filar. Tutaj Warrior wykorzystuje uderzenie melee przez ściany, żeby zniszczyć posąg strzelający kulami ognia po lewej stronie. Natomiast cała drużyna w tym momencie czeka na pojawienie się wyboru ścieżki, tak jak widać na załączonym obrazku. I jak widać, cztery osoby wybrały już ścieżkę. Ja jestem tą osobą, która zwleka. Jednak obserwując punkt na mapie, widzę, że nasz sojusznik zaczyna dobiegać. Oczywiście tu jeden z graczy Paga zaczyna się robić niecierpliwy, no ale trzeba mu to wybaczyć. Natomiast ja widzę, że mój sojusznik już dobiega, wybieram ścieżkę, a w tym czasie nasz guardian biegnie do pokoju z hatchlingami, zbiera na siebie uwagę jak największej ilości pająków, a następnie przybiega, by zestakować się razem z nami. Powoduje to line of sight u pająków, które nie dane im strzelać, muszą przyjść do nas, muszą zebrać się w jedno miejsce dzięki tej taktyce, a my, jak widać, bez problemu możemy wtedy w kupie te pajączki zabić. Idzie to znacznie szybciej, aniżeli musielibyśmy biegać od pajączka do pajączka i zabijać każdego osobno, gdyż dystans między nimi byłby zbyt wielki. Te czerwone okręgi nad nami jest to umiejętność królowej pająków o nazwie Venom Spray.
Jednak jest to umiejętność, która jest wykorzystywana tylko i wyłącznie, jeżeli jakiś przeciwnik jest w odległości range. Natomiast my tutaj wszyscy stoimy w melee. Jak widać po HP pajęczycy nasza drużyna jest bardzo potężnie ofensywnie nastawiona. Sporo majta, banery, conjured weapony, elementalisty, jak widać jest to mieczyk. Do tego bardzo dużo ilość vulnerability na przeciwniku sprawiła, że po prostu nasze obrażenia były tak potężne, że walka nie sprawiła nam żadnych problemów, żadnych trudności. Następna grupka jest to champion o nazwie Graveling Stalker oraz cała jego załoga. W pierwszej kolejności, jeżeli skupiamy się tutaj na obrażeniach single target lub używamy noża, powinniśmy skupić się na zabiciu Breedera, a następnie po prostu zniszczyć całą resztę. Tutaj jak widać przeciwnicy padli tak szybko, że nie zdążyli w ogóle zadać jakichkolwiek obrażeń. To samo tyczyło się tego przeciwnika, jednak zatrzymajmy się na chwilę. Przywróćmy na chwilę tą walkę jednak troszkę wolniej. Wśród tych czterech przeciwników trzech potrafi używać skilli, które jako dodatek mają umiejętność launch, czyli możemy zostać po prostu wyrzuceni w powietrze. W trakcie tego oczywiście wyrzucenia nie zadajemy żadnych obrażeń, natomiast nasi przeciwnicy mają swobodę ruchu. Jednak zwolnimy jeszcze troszkę bardziej, gdyż ten atak, który w tym momencie widzicie, jest to właśnie bardzo niebezpieczny atak, który sprawia, że walka z tym przeciwnikiem sztucznie się wydłuża. Jak widzicie, przez krótki okres czasu przeciwnik nie otrzymywał żadnych obrażeń. Dzieje się tak dlatego, gdyż ten przeciwnik wyszukuje cele dystansowe, wtedy zakopuje się pod ziemię, pod ziemią przenosi się pod któryś właśnie z targetów naszych sojuszniczych lub NPC-a, który jest daleko od niego. Następnie wyskakuje z ziemi. Jeżeli trafi w cel, wtedy na parę sekund robi się niewrażliwy na obrażenia, nie da się mu zadać obrażeń, dlatego najlepszą taktyką, jak widzieliście, była to taktyka melee, w której ten przeciwnik nie stosuje tego ataku, cały czas jest wrażliwy na obrażenia, dzięki czemu można po prostu szybciej go zabić i uniknąć sytuacji, w której co chwilę jest niewrażliwy na ataki. Tu jeszcze wrócę i mała wzmianka o tym, jak przygotować się do tej walki. Jak widzicie, jest to bardzo potężne spowolnienie, gdyż ci przeciwnicy padli w ciągu jednej czy tam nawet dwóch, trzech sekund.
Natomiast ja jako Guardian w tym momencie na ziemię rzuciłem umiejętność o nazwie Hallowed Ground, zapewniając naszej drużynie 12 sekund stabilności cały czas, jeżeli stoją w tym okręgu, a także jako dodatek po najnowszym patchu 20% więcej Boon Duration, czyli każdy Might, każdy Fury, który pojawiło się w trakcie tej walki, było dłuższe aniżeli powinno. Bardzo dobrze, ja zawsze jakiś plus. Natomiast HP naszych sojuszników poszło troszkę na dół. Nasz Warrior został zredukowany do około 25%, nasz Elementalista prawie do 50%. Natomiast żaden z naszych sojuszników nie został powalony, żaden z sojuszników nie został przewrócony. Zatem wszystkie wykonywane ataki w 100% dotarły do przeciwnika i jak widać, nawet na takim bardzo spowolnionym trybie ci przeciwnicy padli w mgnieniu oka, były to naprawdę sekundy. Następny jest chory pokój z chorymi pułapkami. Tych pułapek nie da się ani zdodżować, ani zblokować, tak jak widzieliście przed chwilą. Mimo posiadania Aegisa nic to nie dało. Natomiast co jest bardzo ciekawe, nie mam zielonego pojęcia, jak dostaję damage z tych pułapek. Proszę sprawdzić teraz. Dwie osoby próbują mnie podnieść, po ich lewej stronie zaraz wybuchnie pułapka, nie dostaję żadnego damage'u, natomiast ja po prostu zbieram wszystko od nich. Nie wiem, w jaki sposób jest ten damage robiony, dla mnie to czarna magia. W każdym bądź razie przeszliśmy, udało nam się. Ten pokój, pamiętam, najłatwiej robiło mi się Thiefem, gdyż Thief ma bardzo dużo teleportów, przeniesień, czy to z shortbow, czy z utility. Bardzo fajnie wtedy Thiefek się tam sprawdza. Tutaj informuję drużynę o bardzo ważnej rzeczy, jest to mój death penalty, gdyż kilka razy zostałem powalony przez pułapki. I gdybym wszedł w walkę z Cholerem w tym death penalty, zostałbym po prostu instantowo zabity. Już nie powalony w downstate, tylko zabity. Tutaj jeszcze czekamy na jakiś cooldown, dokładnie nie wiem czego, widocznie chyba chodzi o Conjured Weapon elementalistki, o miecz. Dodam, że elementaliści właśnie w takich buildach na Conjured Weapony są niesamowicie przepotężni. Te Conjured Weapony robią tak kolosalne obrażenia. Nigdy w życiu na Thiefie nie widziałem takich obrażeń jak z mieczem właśnie takiego elementalisty. Kiedyś to sobie podniosłem i na cofie na pierwszej ścieżce w trybie Explorable, nie posiadając full jeszcze wtedy Berserkera, udało mi się zrobić krytę za 32 tysiące. Bardzo mi się wtedy oczka otworzyły. Natomiast wracając do samego Cholera, w swoim całym arsenale skilli posiada ich około 10. Natomiast nas interesują tylko i wyłącznie 3, gdyż pozostałe skille są to obrażenia wartości około 17% mojego HP.
Natomiast te trzy skille, o których chciałbym wspomnieć, są to najważniejsze skille w walce. Nieważne, czy używamy tego ustawienia, który jest teraz przedstawiany na filmiku, czy po prostu walczymy w tamtej sali z Callerem. Pierwszym skillem jest to skill o nazwie Scorpion Wire. Jest to skill podobny do skilla Thiefa, którym po prostu przyciąga gracza do siebie. To samo robi Caller, wystrzeliwując po dwa pociski w każdego gracza. A jeżeli pocisk dojdzie, przyciąga gracza pod stopy Callera, który wykonuje automatycznie drugi atak, który nazywa się Dagger Storm. Jest to także atak dobrze znany z Thiefów, jest to elitka Thiefowa. W trakcie tego ataku wiruje, odbijając wszystkie projectile lecące w niego. Także jeżeli jesteśmy graczem dystansowym, powinniśmy przestać w tym momencie atakować, gdyż nasze pociski będą odbijane i będą ranić dodatkowo naszych sojuszników, którzy akurat by zostali przyciągnięci. W tym właśnie momencie następuje Dagger Storm, jest to charakterystyczna ikonka tego skilla, jednak Caller padł w tym momencie. Jednak chciałbym jeszcze wrócić do poprzedniego ataku Callera o nazwie Scorpion Wire. To jest ta sytuacja, jednak bardzo, bardzo zwolniona. Tutaj jest pokazany jedyny tak właściwie minus tego ustawienia, w którym bardzo, bardzo trudno jest dojrzeć animację Scorpion Wire. Natomiast jest to bardzo charakterystyczna animacja i jeżeli walczycie w polu, jeżeli walczycie w większym pomieszczeniu, gdyż po prostu wasza drużyna nie może sobie pozwolić na tego typu taktykę, to jest to animacja, w której Caller odchyla miecz do tyłu, trwa to około, może nie wiem, 1,5-2 sekundy, przy czym charakterystycznie świeci, natomiast zaraz po tej animacji właśnie wyrzuca w graczy linkę. I w tym momencie są trzy, albo właściwie cztery sposoby, jak ten atak można zmigrować. Pierwszy sposób jest to użycie Projectile Reflectu, czyli ściana Guardiana, feedback Mesmera, czy smoke screen Thiefa. Drugim sposobem jest Aegis, jest blok, czy to boonem w postaci właśnie Aegisa, czy blok tarczą, czy blok jakimś innym skillem z różnych broni. Następnym jest Stability. Stability, w którym dostajemy obrażenia, natomiast nie jesteśmy przyciągani, przez co unikamy Dagger Storma. Natomiast ostatnią możliwością, jeżeli zdecydowaliśmy się strzelać z range'a, jest schowanie się za filar. Jeżeli jesteśmy blisko filaru, zauważyliśmy tą animację, używamy wtedy otoczenia jako ochrony. Natomiast co jest najważniejsze w tej walce? Najważniejsze jest pozbywanie się tych elitarnych duchów, które Caller przywołuje. Walkę zaczyna już z dwoma duchami, natomiast co 25% przywołuje kolejne dwa duchy. Te duchy są naszym największym priorytetem bicia, gdyż są to losowe duchy, mogą zostać przywołani mesmerzy, mogą zostać przywołani mnisi, mogą zostać przywołani nekromanci, czy jakieś połączenie nekromanta, elementalista. Największe zagrożenie to właśnie te duchy. Najpierw zajmujemy się duchami, przerzucamy się na Callera. Nie jest to trudna walka, tylko trzeba cały czas mieć Callera na oku z jego skillem Scorpion Wire. Po zabiciu Callera kończymy część wspólną dla wszystkich części Explorable i zaczynamy części charakterystyczne dla poszczególnych ścieżek. Tutaj mamy przykład właśnie pokoju z barłami. Jest to pokój, który jest testerem naszego buildu, testerem naszego sprzętu, nawet troszkę bardziej niż naszych umiejętności, gdyż baroły, które wyskakują mają pewien wzór. Zaraz tu przytoczę grafikę do tego wzoru. Zatem jak widać, baroły dzielą się na dwie grupy. Jest to baroł grupy ABC oraz baroł grupy 1, 2, 3. Znane mi są dwie taktyki, takie najbardziej pospolite, w których właśnie pagi się specjalizują. Pierwsza taka bardziej popularna taktyka i moim zdaniem bardziej nieefektywna taktyka jest to taktyka 4-1, gdzie jedna osoba, która według grupy jest najbardziej przeżywalna, najbardziej można by to powiedzieć tankowa, zostaje przy baru numer 1, natomiast reszta pozostała czwóreczka stakuje się na baru A, jak najszybciej go zabijając i przechodząc na barrow B. W tym czasie osoba na jedynce musi wytrzymać tak długo, aż grupa zabije barrow A, zabije barrow B, a następnie wróci z powrotem na jedynkę. Gracz z numerem 1, widząc wracających sojuszników, powinien dobić barrow. Następnie wszyscy, cała piątka rzuci się na barrow C. Jak tylko barrow C zostanie szybko zniszczony, grupa powinna przenieść się na barrow z numerem 2, jednak tutaj z tym barrowem bardzo ostrożnie, ponieważ wdrapując się na szczyt barrowa można zostać wywalonym za drzwi. Za tych drzwi nie wiem, bo jeszcze mi się nie przytrafiło, jednak widziałem wielu graczy, którzy właśnie wpadli za drzwi. Możliwe, że z bronią melee można zahaczyć jeszcze o ten barrow i go zniszczyć, natomiast nie ma możliwości powrotu do walki tak długo, jeżeli którakolwiek osoba jest w kombacie, zatem warto mieć to na uwadze. Wiadomo, jeżeli padnie barrow z numerem 2, jedyny barrow, który pozostanie nam, jest to barrow numer 3, znajdujący się w lewym górnym rogu mapy. I jeżeli Hodgins nie zginie do tego czasu, zadanie zostanie zaliczone, będzie wykonane z sukcesem. Tutaj w tej konkretnej próbie Jak widać w prawym górnym rogu pasek życia Hodginsa zaczyna niesamowicie spadać. Widocznie skelty go dopadły oraz cały event zakończył się naszą porażką. Żeby ponownie uruchomić event, należy wskrzesić Hodginsa i porozmawiać z nim. Warto przedtem wskrzesić poległych towarzyszy. Tutaj, jak widzicie, ten warrior z prawej strony mapy został widocznie wywalony za drzwi, gdyż jego ikonka na mapie wskazywała właśnie to miejsce. Widocznie dlatego była to przegrana próba, gdyż z tamtego miejsca nie ma możliwości atakowania Barrowa i zbyt dużo skeltów wyskoczyło. Tych skeltów nie udało nam się opanować. Hodgins został zalany przez moby. W momencie śmierci eventu event został uznany za przegrany. Zatem musimy zrobić jeszcze jedno podejście. Tutaj będzie teraz czyste podejście. Troszkę inną taktyką, tak jak widzicie, 3-2, 3 osoby z lewej strony na barrow AB, dwie osoby u góry na barrow 1. Te dwie osoby zaczynają się przenosić na barrow z numerem 2, natomiast my powinniśmy się przenieść w lewy górny róg i czekać na pojawienie się barrowa 3. Niestety nastąpiła tu jakaś nieprzewidziana sytuacja, jak widać na mapie jeden z graczy zaczyna krążyć koło Hodginsa, widocznie zbiera skelty na siebie. I ja przytoczę tylko grafikę, jak powinna wyglądać idealnie ta akcja. Dwie osoby na jednym barrow, trzy osoby na drugim barrow, to może być w ten sposób, może być jedna osoba wyżej na barrow 1. Jest to nieistotne. Najlepiej podzielić grupy w ten sposób, żeby grupa ze słabszym damage'em miała trzech członków, grupa z mocniejszym damage'em miała dwóch członków, a barrowy powinny padać w podobnym czasie. Jak widać, następne barrowy do ubicia są to barrowy 2 oraz B. Gdy tylko padnie druga seria barrowów, pojawi się ostatnia, trzecia seria barrowów. Powinny te dwie grupy szybko się na nie przerzucić, zatem mobilność jest tu jak najbardziej wskazana oraz zniszczyć te barrowy jak najszybciej, żeby pojawiło się jak najmniej przeciwników. Aby uzyskać sukces, szybki sukces w tej walce, powinniśmy darować sobie jakiekolwiek condition buildy, jakiekolwiek dziwne buildy nastawione na kondycję, na support, na healowanie. Tutaj liczy się prędkość zabijania, tutaj liczy się statystyka power. Jeżeli tej statystyki jest dużo, im więcej jest statystyki power, tym szybciej padają te barrowy, tym mniej wychodzi przeciwników, tym mniej musimy się z nimi użerać oraz cała walka idzie sprawniej. Natomiast sami możecie sobie odpowiedzieć, co by było, gdyby tutaj drużyna była zbudowana maksymalnie pod obrażenia z kondycji. Wtedy najprawdopodobniej nie wyszlibyśmy z tego pokoju, gdyż nasza siła ognia byłaby zbyt mała, żeby szybko pozbywać się barrowów, natomiast im dłużej barrow jest, tym więcej mobków z niego wyjdzie Im więcej mobków z niego wyjdzie, no brainer, tym większe mamy kłopoty z utrzymaniem tych mobków na siebie. One same szukają sobie przeciwników, atakują Hodginsa, zabijają szybko Hodginsa i możemy sobie walkę startować od nowa. Świetną klasą tutaj do pomocy jest elementalista skupiony na Conjured Weaponach. Jak widzicie, my tu mamy właśnie taką elementalistkę, która bardzo dużo używa tych Conjured Weaponów i ich siła była widoczna w tej walce, była bardzo potężnie widoczna, przynajmniej z mojej perspektywy. Natomiast pokój, w którym teraz jesteśmy, a właściwie pokój, do którego zmierzamy, jest to pokój, w którym będziemy musieli znaleźć Hodginsowi 5 części sceptera oraz zwrócić te części. W tym pokoju jedna część leży dokładnie w tym miejscu, po naszej lewej stronie, na tej takiej półce pochyłej. Żeby lepiej widzieć te części, warto tutaj trzymać lewy kontrol, gdyż wszystkie te części zostają ładnie podświetlone na żółto, tak samo jak wszystkie drzewka, rudy i chaszcze, które musimy ścinać. W tej sali dobrze jest mieć bardzo dużo stunbreakerów. Jak widzicie, ja się wyposażyłem w 3 stunbreakery. Pod piątką mam bloka, ewentualnie jeszcze mogę z fokusa sobie zmienić na bloka. Wyposażyłem się także w elita, który daje mi 3 sekundy niewrażliwości. I tutaj stało się coś dziwnego, gdyż biegam po tej sali, biegam, trzymam ten lewy kontrol, brakuje nam jednej części, mamy 4 na 5 i w żadnym znanym mi miejscu ta część nie zostaje podświetlona. Bardzo mnie to zdziwiło, więc pierwszy raz spotkałem się właśnie z taką sytuacją. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, gdzie ta część może się znajdywać, gdyż jak widzieliście przy jednej części zasięg jest dosyć spory, zatem część, a właściwie nazwę tej części powinno być widać z daleka. Tutaj troszkę przewinąłem, ktoś w międzyczasie znalazł tą część. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie ona była. Natomiast dobrze jest wysłać 4 osoby, ewentualnie jeżeli jest dobry thief, to może nawet sam iść na poszukiwanie tych części. Natomiast jedną osobę warto zostawić w tym pokoju z Hodginsem. Jak tylko znajdziemy te części, od razu pogadamy z Hodginsem, wtedy dostaniemy waypoint. Jeżeli wszyscy nie są w kombacie, można z tego waypointu skorzystać i z tamtej sali przenieść się bezpośrednio do sali z Hodginsem. Teraz jesteśmy w miejscu, w którym także trzeba umieć omijać moby, gdyż jeżeli chcecie, to śmiało możecie sobie te moby wybijać. Tam się to po prostu nie opłaca, jest to zbyt czasochłonne. Nagroda za ten wysiłek jest zbyt mała. Postanowiliśmy, praktycznie większość grup postanawia darować sobie i lepiej to wszystko ominąć. Tutaj dalej zostawiłem sobie te stun breakery, dalej zostawiłem sobie stabilność, gdyż jak widać mamy tutaj do czynienia ze skeletami, które mają bardzo dużo launchów, powaleń, knockbacków, knockdownów. Lepiej mieć coś takiego, czy to dla siebie, czy dla drużyny. Natomiast jeżeli ominiemy te wszystkie moby, znajdziemy się w pokoju z bossem. Tu jeszcze po drodze trzy breederki, można też ubić. Kwestia gustu, my to po prostu olewamy i biegniemy do tak zwanego safe spota na górze. To taki mały pokoik, w którym można się ukryć. Mobki w to miejsce nie dochodzą, gubią zainteresowanie naszymi osobami i jak tylko po prostu wrócą na swoje miejsca, możemy zacząć atakować bossa. Tutaj jeszcze ostatnie przygotowania, ostatnie dostosowania skilli do walki. Dobrze wziąć tutaj coś na kondycję, coś na stabilność, ponieważ najgorsze w tej walce są scavengery, które są summonowane przez bossa co 20 sekund i te scavengery posiadają przy skoku knockdown na 5 sekund, w czasie których zadają niesamowity damage. Zatem możemy się spotkać z taką sytuacją, że jesteśmy powaleni, używamy stunbreakera, a w tym czasie dostajemy drugiego knockdowna. Tutaj troszkę zwolnię tę walkę, by opowiedzieć o obu atakach Howling Kinga. Są to dwie odmiany Spirit Screama. Jedna jest to zwykły atak po crown, czyli po stożku przed jego pyskiem. Cały czas powinniśmy się trzymać na jego plecach lub na jego boku. Najlepiej, najbezpieczniej jest na plecach. Atak zadaje 3 obrażenia i najgorszą rzeczą w tym ataku nie jest sam damage, tylko konfuzja, którą nakłada. Natomiast drugim rodzajem ataku jest taki wielki niebieski laser, który aktualnie oglądamy na filmiku. Ma dosyć charakterystyczną animację, ponieważ zaraz zanim ten laser nastąpi, to odchyla mocno głowę do tyłu i macha rękami. I tak właściwie to ten laser jest dużo łatwiejszy do uniknięcia, aniżeli atak po crown. Natomiast jest powód, dlaczego bijemy bossa konkretnie w tym miejscu. Jest to miejsce najbardziej oddalone od spawnu tych małych scavengerów, gdyż on je przywołuje konkretnie w jednym miejscu. Natomiast te koła, które się pojawiają ogniste, są one zasługą Hodginsa. Stojąc w tych kołach dostajemy mały damage, jest to damage około 4-6%. Natomiast te scavengery, jeżeli zostaną w te koła wprowadzone, jeżeli skoczą za nami w te koła, zostają automatycznie uśmiercane. Można to wykorzystać do raili, jeżeli leżymy na ziemi, można stargetować jakiegoś właśnie Scavengera czy Gravelinga, który akurat zaraz będzie przechodził. Trzeba bacznie obserwować pole, co się dzieje w tym czasie. Natomiast jak widzieliście, im większe obrażenia przynosimy do drużyny, tym szybciej padają przeciwnicy i tym mniej jest z nimi problemu. Żadna z naszych osób w drużynie nie miała żadnego tank buildu, żadnego support buildu, żadnego condition buildu, żadnego healing buildu, ani innych odmian, które po prostu możemy znaleźć wśród graczy, którzy są święcie przekonani o tym, że ich tank build czy healing build jest właśnie tym, co ratuje drużyny lub czy tym, co jest najbardziej potrzebne. Nic bardziej mylnego. Może w PvP tak, w PvP jak najbardziej, natomiast kategorycznie nie w PvE. W PvE, jak wspomniałem, liczą się obrażenia. Im więcej obrażeń, tym szybciej pada przeciwnik, tym mniej mamy z nim problemów. Zatem to tyle, jeżeli chodzi o pierwszą ścieżkę eksploracyjną dungeonu Ascalonian Catacombs. Jeżeli Wam się podobało, jeżeli znaleźliście tu przydatne informacje, zapraszam na inne części. Na razie jest tylko AC, natomiast wkrótce pojawi się reszta dungeonów, tylko musicie być trochę cierpliwi. Ja się żegnam, na razie.